Jeden z nich wybudowano w oparciu o mury miejskie, drugi już poza historycznym miastem. Leszek Józefacki i Stanisław Piotr Gajda dziś zabiorą nas do dwóch kościołów historycznych perełek na trakcie wielu kultur w Piotrkowie Trybunalskim.
Kolejnym kościołem, do którego chcielibyśmy Państwa zaprosić, jest kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Śnieżnej. Powiedz bardzo Cię proszę, bo to kościół, który był umiejscowiony w murach miejskich właściwie to na początku, to chyba klasztor, no zresztą po dziś dzień jest również klasztorem.
Jesteśmy w historycznym miejscu poza murami miasta. Nazywało się to początkowo Przedmieście Sieradzkie, Rokrzyckie. W każdym bądź razie byliśmy już na zewnątrz otoczonego grubymi murami miasta królewskiego Piotrkowa. W 608 roku podkomorzyna Katarzyna z Rokrzyc Warszycka kupiła trzy działki z celem ufundowania klasztoru, po czym sprowadzono 7 sióstr z Sochaczewa, dominikanek, wybudowano drewniany domek, w którym one zamieszkały i zaczęto dokupywać kolejne place, by założyć klaustrum i klasztor. Klasztor w 1627 roku zaczął być budowany. Budowa trwała długo. W 637-8 roku już gmachy były widoczne i klasztor w kształcie litery U albo podkowy zbudowany był z równolegle postawionych kościoła, klasztoru i klaustrum. Potem przychodzi powstanie styczniowe. Po powstaniu styczniowym wszystkie klasztory piotrkowskie, również i dominikanki, zostały zamknięte. Natomiast od początku dominikanki zajmowały się nauczaniem dziewcząt.
Znaczy szkoła przyklasztorna była po prostu.
Tak jest, szkoła przyklasztorna dla dziewcząt. Po nich, po Już otwarciu po 864 roku nadchodzą czasy gubernialne. Założono tu ruskie gimnazjum żeńskie, potem gimnazjum Heleny Trzcińskiej, potem mieściła się tutaj studium nauczycielskie i mieszkali tu studenci. Cały czas jakby związane z nauczaniem, z ruchem akademickim były dominikanki.
Zespół klasztorny oparty od zachodu o mury miejskie przechodził wiele trudnych chwil. Pożar w mieście w 1648 roku, a kilka lat później najazd szwedzki zniszczył kompleks klasztorny, a nowo wybudowany kościół ponownie strawił ogień w 1786 roku. Z kolei w ramach represji po upadku powstania styczniowego dominikanki musiały opuścić miasto. Po 144 latach nieobecności powróciły tu w 2013 roku. W poklasztornym kompleksie nadal zajmują się edukacją najmłodszych. A kościół, mimo nieobecności sióstr, zawsze nazywany był u panien.
Piękne oddzielenie klaustrum od profanum, które się kiedyś nazywało tęczą.
Aha.
Oddzielało miejsce święte od pozostałej części kościoła i tu o tej tęczy mówiliśmy też, widocznej w farze. Tu jest przepięknie podzielone miejsce święte od miejsca dla profanu.
Tak, tak.
Prawda? Tu kiedyś stała balustrada dzieląca i tu przyjmowało się komunię na
Tak, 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 tak.
granicy tęczy, tak?
Klęcznik taki tak.
Klęcznik, balustrada zamykana i tu
Słynny obraz Matki Bożej Śnieżnej.
A o historii obrazu opowiedział nam ksiądz rektor Mariusz Jersak.
Najprawdopodobniej dotarł do tego kościoła w 1670 roku, najprawdopodobniej z Krakowa. Źródła historyczne dokładnie o tym nie mówią. Wskazują, że w 1673 roku obraz znalazł się w ołtarzu głównym. Jednocześnie kościół zmienił tytuł z świętej Katarzyny Sieneńskiej na kościół pod wezwaniem Matki Bożej Śnieżnej. Czyli krótko mówiąc, Matka Boża Śnieżna w tym wieczerniku w ołtarzu głównym jest od 1673 roku.
40 lat później, tak wskazują materiały historyczne, Matka Boża Śnieżna otrzymała srebrne i pozłacane koszulki, a dokładnie jedną koszulkę, jako wotum. Nie jest napisane od kogo. Prawdopodobnie również z biegiem czasu Matka Boża otrzymała różne wota w postaci korali, złotych, posrebrzanych, srebrnych. Do dzisiejszego dnia nie zachowały się te wota.
W 2018 roku wierni rozpoczęli zbiórkę złota na korony. Obraz Matki Bożej Śnieżnej, nazywany cudownym, ukoronowany został 1 czerwca 2020 roku.
Matkę Bożą Śnieżną określa się jako patronkę osób, które pragną mieć potomstwo. Zbiórce złota towarzyszyły świadectwa. Wśród najważniejszych jest bodajże 4 albo 5 świadectw, które wskazują, że Matka Boża naprawdę wysłuchała modlitwy i uprosiła dla czterech rodzin potomstwo. W jednym przypadku to są bliźniaki. Zachęcam do wejścia na YouTube Archidiecezji Łódzkiej, tam to świadectwo jest pięknie opisane.
A w czasie odpustu w pierwszą niedzielę sierpnia na wiernych w kościele sypią się płatki śniegu. Kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego to barokowa świątynia ojców Bernardynów, której początki sięgają 1624 roku. Wtedy od Augustyna i Małgorzaty Łysogórskich zostało wykupione dla Bernardynów miejsce na Rokrzyckim Przedmieściu, poza murami miasta, zwane wtedy Łysą Górą. 1 czerwca 1625 roku odbyło się uroczyste wprowadzenie Bernardynów. Kompleks klasztorny wybudowany został na planie czworoboku, a całość chronił mur oraz baszty obronne. Niestety podczas najazdu szwedzkiego zarówno kościół, jak i klasztor zostały ograbione i zrujnowane, a odbudowa szkód trwała blisko 50 lat.
Dziś nie ma już ani muru, ani baszty, ani sławnych przez lata bernardyńskich ogrodów. Pozostało jednak kilka elementów przypominających bogatą, wielokulturową historię miasta. Między innymi dawny przykościelny cmentarz.
Przed nami stoi pomnik doktora Karola Samuela Hildebrandta, krajcfizyka i lekarza powiatowego Piotrkowa, który był bardzo cenionym lekarzem zarówno przez katolików, jak i przez Żydów, przez wszystkie narodowości. Był bardzo dobrym człowiekiem, był bardzo dobrym lekarzem, był darczyńcą i bardzo dużo dobrego zrobił dla mieszkańców miasta Piotrkowa. Efektem tego było, proszę Państwa, postawienie pomnika
Na cmentarzu przyklasztornym.
na cmentarzu przykościelnym, przyklasztornym kościoła katolickiego, pomnik dla ewangelity, a ufundowany przez Żydów. Proszę, niesamowite, niesamowite zebranie wielokulturowości, jak wszystkie narodowości w Piotrkowie żyły w zgodzie w jednym miejscu.
Piękny, piękny gest, no naprawdę w jednym miejscu.
Powtórzmy jeszcze raz. Żydzi ufundowali dla doktora ewangelity, doktora Samuela Hildebranda, pomnik, który postawili na cmentarzu katolickim.
Ewangelii. Na cmentarzu katolickim.
I to, proszę Państwa, chyba najlepiej obrazuje Piotrków wielokulturowy, Piotrków wielonarodowy.
Za zgodą.
I właśnie ten pomnik z symboliką taką niecharakterystyczną dla katolickiej symboliki cmentarnej. Tutaj są elementy żydowskie na tym trójkątnym obelisku. Piotruś, epitafium jeszcze z boku jest.
Cny mężu, ten głaz zimny, ta smutna mogiła, niechaj świadczy, co w tobie publiczność straciła.
Wszyscy żałowali doktora Hildebrandta, który zmarł w 1820 roku. Był to bardzo, bardzo ciekawy lekarz, dlatego że zaczął mówić o higienie podczas epidemii duru brzusznego w Piotrkowie. Zaczął pisać artykuły o tym, jak się zachowywać we właściwy sposób. I doszło do konfliktu między lekarzami warszawskimi, Warszawskiego Towarzystwa Lekarskiego, a nim. I zaczęły się wzajemne wymiany nieprzyjemne zdań i artykułów. Warszawscy lekarze raczej chcieli, żeby bronić się od zarazy, od duru brzusznego poprzez jedzenie właściwe, poprzez wypoczynek. Natomiast doktor Hildebrand zdecydowanie mówił: higiena, higiena, jeszcze raz higiena i czysta woda. To może chronić od epidemii układu pokarmowego i duru brzusznego.
Bardzo aktualne.
Był też pierwszym aptekarzem piotrkowskim, bo proszę Państwa, on miał swoją aptekę W rynku trybunalskim, tam gdzie jest apteka Rawity Witanowskiego. Był również aptekarzem, tak kiedyś było, więc i miał i uprawnienia do prowadzenia apteki, którą miał w rynku trybunalskim, i potem miał specjalizację z chirurgii i był lekarzem również, tak jak to się dzisiaj mówi, rodzinnym i dla Żydów, i dla katolików, i dla wszystkich narodowości w naszym mieście.
Aż do upadku powstania styczniowego klasztor bernardyński był ważnym ośrodkiem życia religijnego. Jednak po upadku powstania styczniowego w ramach represji władze rosyjskie 28 listopada 1864 roku dokonały kasaty. Zakonników wywieziono, a kościół został zamknięty. Pomieszczenia klasztorne zamienione zostały na archiwum akt dawnych i gubernialnych, drukarnię i redakcję gubernialnych wiadomości, a także policyjny areszt. W 1922 roku zakonnicy powrócili do klasztoru, rozpoczynając tym samym nowy rozdział w dziejach bernardyńskiej świątyni, w której całkiem niedawno i zupełnie przypadkowo odkryto XVII-wieczne freski.
To, co widzimy teraz za sobą, to efekt najnowszych prac odkrywkowych, a mianowicie przepiękne prezbiterium w polichromii XVII-wiecznej. Tak naprawdę ostatnią polichromią, która tutaj została robiona w XX wieku, to polichromia Acetańskich. Po niej nie ma już właściwie żadnego śladu. Potem lata 70., 80. przyniosły wiele przemalowań, a właściwie można powiedzieć <laughs> zamalowań tego, co wcześniej naniosły na te ściany przepiękne dzieje historii tego miejsca. Ta przepiękna polichromia, którą widzicie, to efekt prac konserwatorskich 2018-2020 roku. Przy okazji remontu ołtarza były rusztowania, zajrzeliśmy na sklepienie, okazało się, że jest coś wyjątkowego i tak odkryły się naszym oczom przepiękne polichromie, które zdobiły kiedyś ten kościół, a dzisiaj na nowo nadają mu odpowiednią rangę przepięknego baroku polskiego. Drugim takim klejnotem tej świątyni, można powiedzieć, który przyciąga tutaj wszystkich tych, którzy przyjeżdżają do Piotrkowa Trybunalskiego, jest cudowny wizerunek Matki Bożej Piotrkowskiej. W 2003 roku, 1 czerwca, ukoronowany koronami, które poświęcił w 2002 roku, w sierpniu, podczas swojej ostatniej wizyty do Polski, święty Jan Paweł II, nasz papież rodak. Od tamtej chwili kościół nasz zyskał rangę sanktuarium maryjnego, przyciąga tutaj szczególnie ludność Piotrkowa i okolice, którzy tutaj przed tym wizerunkiem wypowiadają swoje życzenia, marzenia, dziękują, proszą i wielbią Pana Boga.
Warto dodać, że cudowny obraz Matki Bożej Piotrkowskiej, pędzla nieznanego, ale biegłego w sztuce malowania bernardyńskiego kleryka, znajduje się w kościele od początku jego istnienia. A co jeszcze ciekawego kryją bernardyńskie mury?
No, klasztor Bernardynów jest pełen tajemnic, bo powstał na początku XVII wieku i wtedy to była potężna forteca warowno-obronna. Dzisiaj to jest tylko 1/3 tego, co możemy zobaczyć. Reszta zniknęła bezpowrotnie. A jedną z tajemnic jest miejsce, w którym się znajdujemy, mianowicie nasza pierwsza zakrystia. Stoimy akurat przy meblu, który pięknie maskował pomieszczenia za tą zakrystią. Każdy, kto tu wchodził przez te piękne żelazne kute drzwi, widział tylko jedno pomieszczenie zamknięte. A za nim są jeszcze dwa. Tam obradowali powstańcy, 1863 rok, 64. Tutaj dokonywały się wielkie rzeczy dla Polski. Za to, że Bernardyni w tym uczestniczyli, zostali skasowani i stąd musieli uciekać do tak zwanego klasztoru etatowego, do Warty, gdzie spędzili prawie 80 lat. Wrócili w 1922 roku z powrotem. Dzisiaj to miejsce już nie jest takie tajemnicze. Za nim mamy drugą zakrystię i trzecią. Jest również przejście teraz, które pozwala nam uruchomić tutaj w ciągu tych trzech pomieszczeń ruch. Także służy nam to przede wszystkim do celów kultu. Ale nadal jest to miejsce wyjątkowe, bo tutaj gromadzimy wszystkie nasze bernardyńskie skarby. Tutaj jest główny, można powiedzieć, sejf, gdzie chowamy złote monstrancje, kielichy. To są rzeczy, które oddajemy do kultu, a dlatego można je zobaczyć również przy okazji różnego rodzaju nabożeństw. Jeżeli chodzi o relikwiarze, no to relikwiarz świętego Antoniego we wtorek, Szymona z Lipnicy w czwartek i tak dalej. Natomiast monstrancje przy każdym wystawieniu Najświętszego Sakramentu, a kielichy, no to w czasie niedzielnych mszy świętych też można zobaczyć, bo są przy ołtarzu. Nie mamy takich precjozów, które by były tylko tutaj zamknięte. One są tutaj przechowywane i to jest też bardzo piękne, bo są dalej w użytku, chociaż mają niektóre po kilkaset lat.
A nad głowami piękna stara polichromia.
Która sięga swoim, można powiedzieć, datowaniem tej samej polichromii, którą znaleźliśmy w naszym prezbiterium. Czyli będzie to koniec XVII wieku, właściwie 1680, początek XVIII, 1720. Też domaga się renowacji, ale myślę, że w najbliższym czasie z pewnością taka renowacja zostanie przeprowadzona.
Wejdźmy zatem za stare szafy.
I tu jesteśmy przy drzwiach. Takich pięknych. Tutaj widzimy przepiękną tablicę, która pokazuje, że właśnie w tamtej sali w tych latach 63-64 odbywały się posiedzenia przywódców tajnej organizacji powstańczej.
Zabytkiem samym w sobie są ręcznie kute, historyczne drzwi do zakrystii.
Z fragmentów blach i to świadczy o tym, że to są jedne z najstarszych drzwi, jakie w ogóle mamy u siebie w klasztorze. Przepiękne. Tutaj nawet te gwoździe, wszystkie tutaj, to wszystko jest frezowane, to jest niesamowite, wszystko ręczna robota. Proszę bardzo, widzimy klucze, które dawniej służyły i do dzisiaj służą do otwierania przepięknie tych starych zabytkowych drzwi. Nadal funkcjonalne, jeżeli chodzi o zamykanie, otwieranie. Na pewno niewygodne, jeżeli chodzi o noszenie. A dzisiaj taki jeden kluczyk otwiera wszystkie zamki w klasztorze. To jest rzadki widok, bo normalnie są zawsze te zamykane, ale tu widzimy te stare drzwi przepięknie z piaskowca zwieńczone herbem fundatorów naszego klasztoru, rodziny Starczewskiej.
Z klasztorem ojców Bernardynów wiąże się też historia bardzo mało znana, a jednocześnie sensacyjna. Gdyby nie nasz piotrkowski klasztor, Warszawa nie mogłaby być odbudowana po zniszczeniach wojennych. Jak to możliwe? Posłuchajmy.
Rok 1944, płonąca Warszawa, Powstanie Warszawskie. Proszę Państwa, powstańcy w końcu przegrali. Niemcy, mszcząc się na powstańcach, zaczęli palić kamienicę po kamienicy, dom po domu, tam gdzie byli powstańcy.
Znaczy oddziały szły z miotaczami ognia i po prostu
Z miotaczami ognia podpalano jeden zgliszcza domów i budynków, które pozostały.
kamienica po kamienicy. To.
Ogień zaczął się zbliżać do budynków Muzeum Narodowego, Politechniki Warszawskiej, Muzeum Zamojskich. Naukowcy zaczęli się bać o skarby, które jeszcze w tych budynkach były w piwnicach przechowywane.
Zaczęto myśleć, co tu robić. Niemcy byli bezwzględni. Zaczną podpalać Politechnikę, zaczną podpalać Pałac Czartoryskich, Zamojskich, Krasińskich, muzeum. Trzeba uciekać ze zbiorami. Zaczęto po cichutku je pakować i gdzie je wywieźć. Ewakuowano do pobliskich miejscowości, do Brwinowa, do Piastowa pod Warszawą i do Podkowy Leśnej.
Do Piastowa i do Podkowy Leśnej.
To były starodruki, to były rysunki, to były zdjęcia, to były plany, to wszystko popakowane było w tych trzech miejscach przerzutowych, ale gdzieś to trzeba było naprawdę umieścić w bezpiecznym miejscu. I co się okazało? Padło na dwa bezpieczne miejsca. Klasztor Częstochowski i klasztor Bernardynów w Piotrkowie. Po porozumieniu się z gwardianem naszego klasztoru,
To był Ludwik Krupa, ojciec Ludwik Krupa, nazwisko znaczące.
ojciec Ludwik Krupa był wtajemniczony, rozmawiał bezpośrednio, reszta braci Bernardynów nie wiedziała o tym, o czym on rozmawiał. Powiedział braciom, że będzie sprowadzona ciężarówka z Warszawy z pamiątkami po powstaniu. Z pamiątkami po powstaniu. Nikt nie wiedział, jakie pamiątki, ale z pamiątkami po powstaniu. I były to skrzynie drewniane, były worki. Po cichutku ojciec gwardian, nie mówiąc braciszkom, wraz z ojcem Mazurkiem i pracownikami Politechniki Warszawskiej przenieśli te skrzynie do podziemi i te worki. W workach, proszę Państwa, znajdowały się najwartościowsze rękopisy w historii Polski. Kronika Galla Anonima i z XI wieku Kodeks Tyniecki, pierwszy pisany w języku polskim dokument. I tu w trumnach po ojcach Bernardynach, pustych, w trumnach, w podziemiach, te najcenniejsze zostały w trumnach i przykryte.
To jest bardzo istotne, bo te bardzo cenne zabytki zostały umieszczone w trumnach.
Niemcy bardzo bali się zarazy, w związku z tym nie wchodzili do piwnic, nie chcieli wchodzić do piwnic.
No zarazy, no.
A ojcowie wiedzieli o tym i przechowywano te długie trąby papierowe, w których były mapy, rysunki pomiarowe. To jest, proszę Państwa, słowo rysunek pomiarowy i zdjęcie pomiarowe jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że dzięki tym rysunkom, na których były zdjęcia, szkice, podano dokładne wymiary pałaców, zamków, parków, nawet pomników z planami. A więc cała Warszawa była obrysowana, sfotografowana i miała rysunki. I te rysunki były zwiezione do Piotrkowa. I ponad 140 rękopisów w tych 5 skrzyniach i w 42 workach zostało schowane po cichutku. Nikt nie wiedział, proszę Państwa, ani ojcowie Bernardyni, ani mieszkańcy Piotrkowa, że największe skarby pisane Polski tu spokojnie przeczekały koniec wojny.
Tak więc okazuje się, że bernardyński klasztor, podobnie jak wiele innych historycznych obiektów w naszym mieście, kryje wiele tajemnic.
Chodź, Piotruś.
No. No już. Pada deszcz. Co?
Mieliśmy pójść na drugą stronę chyba, ale samochód by nas rozjechał.
No właśnie, no.
Przez to odcinka.
Przerost tej formy nad treścią. Nic nie jedzie. No, kochany, mamy kupę szczęścia, ale pada. Migaczy nie ten, ja ci ja.
Nie, tu taki, wiesz, pokażę.
Bardzo dobry chlebek w tej piekarni jest.
Bardzo pięknie pachnie.
Ormiańskiej.
A tu jest piekarnia.
No, jest taki chlebek puri.
A.
No, jakie szczęście, żadne samochody nie jeżdżą.
Drogi powinny być zablokowane przy porządnej telewizji.
Prawda? Oczywiście.
Strażnicy, napoje chłodzące, przyczepa, żeby...
Tak. Tak. Żeby się odpocząć, zrelaksować.
Tak. Tak.
Jak najbardziej.